Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki i jako że dziś muszę zrobić e, sample, czyli taki kawałek e, koloru e, ze bejcy, a że z tych, co robiłem, próbowałem już i po prostu to nie pasuje mi, więc mam pomysł, żeby położyć jedno bejce na drugo i żeby to, że wtedy może ten kolor będzie. Ja jak przestawię kamerę, to Wam pokażę, jak to będzie wyglądać z bliska, ale chcę odpowiedzieć na pytania ludzi, jak ja robię kolory, bo nieraz mi e-maily zadają, skąd ja biorę custom color, czyli na zamówienie. Kiedyś po prostu były proszek, kupowałem z odpowiedniej tam hurtowni e, malarskiej. Nie wiem, czy to można powiedzieć malarskiej po polsku, bo tam, no ale załóżmy, że malarskiej. I do tego tak zwany base, to był olej lniany i to się tam mieszało w proporcjach odpowiednich, jak potrzeba było. W tej chwili po prostu mam za dużo na głowie, nie chce mi się z tym, z tym bebrać, więc mam firmę, którą jak wyrwę kawałek mebla albo, albo kawałek po prostu, który jest do wyrzucenia, a część muszę dorobić innego w tym samym kolorze, to biorę po prostu deskę, jadę do nich i mi dorabiają. Mam tu właśnie, tu jest z dwa tysiące osiemnastego roku była taka bejca dorabiana, tutaj też mi zostało, dlatego że teraz muszę dorobić po prostu taką pierdołę, że aż głowa boli, ale że jako że nie wszystko się przelicza na pieniądze, więc muszę to zrobić i dorobienie koloru, jechać i zapłacić za ten kolor, to jest niewarte tej roboty, dlatego spróbuję użyć tych dwóch, co mi zostały, dlatego że one po prostu i tak są do wyrzucenia, więc, więc spróbuję coś z tym zrobić. Wydaje mi się, że jak położę jeden kolor i na ten kolor położę drugi, to będzie to dobrze. Jest też ważna rzecz, który kolor na który kładziemy, bo jeżeli położę, załóżmy, z tej puszki kolor, on myślę, że dziewiętnaście dziewięćdziesiąt sześć na, na, e, jako pierwszy, a ten jako drugi, a na drugim kawałku ten jako pierwszy, a ten jako drugi, to wyjdzie nam zupełnie inny odcień. I jak ktoś robi kolory, to wie o tym, jak ktoś próbuje położyć ileś bejcy na raz, żeby uzyskać jakiś inny kolor, to żeby mieć na uwadze, że kolejność jest ważna i jak potem robicie zapiski, co to jest, co to jest, tak zwaną recepturę, to trzeba napisać, który kolor był kładziony jako pierwszy. Ach, nieraz się stosuje, że się kładzie trzy albo nawet cztery kolory, to jest po prostu urwanie, <clears throat> no nieważne czego, ale dlatego meble na zamówienie kosztują tak dużo, dlatego że samo przygotowanie chociażby koloru na doróbkę jest tak pracochłonne, jak tu widzicie, mam już chyba dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście kawałków robiłem, czyli to przez cały tydzień po trochu i co mam chwilę, to tam pojadę, bo już zima się kończy i tam mnie molestuje, żeby to skończyć. I okazało się, że nadal ten kolor nie jest dobry, więc teraz jest po prostu już deska ratunku ostatnia. Znalazłem te kolory w składzie, gdzie je przechowuję, bo nieraz po prostu zostawiam co mi, co left over i jak za jakiś czas muszę zrobić doróbkę, no to mam gotowy, albo przynajmniej recepturę mam, jak to zrobić. A na tą doróbkę akurat nie mam nic i po prostu dlatego to jest takie trudne i jak mi się nie uda z tych, to po prostu pojadę i huk tam. Stracę, zrobią mi kolor i nie będę się z tym bawił. <clears throat> Nieważne, przestawię kamerę i pokażę Wam, jak to robi. A zapomniałem jeszcze powiedzieć, że bardzo ważna sprawa, żeby napisać sobie z tyłu, jaką gradacją papieru było to e, szlifowane, bo przy sto dwudziestce, jak to było szlifowane, wyjdzie o pół tonu ciemniejsze niż jakby to było szlifowane sto pięćdziesiątką. Dlatego to jest ważna, ważna sprawa, żeby zapisać sobie to, to gradację. I teraz, tak jak mam tu napisane, że ten kolor e, położę tu i tu, a potem ten kolor odwrotnie. Chcę ten pie- jako pierwszy położyć, więc tu są strzałki napisane, maluję to ołówkiem, piszę ołówkiem, dlatego że e, z tej bejcy nie rozmywają, marker rozpuszcza się, robi się plamy i przebarwienia, także to już było wy, wymieszane e, wcześniej, ale że jako gadałem dużo, to pewnie mi opadło, więc muszę kawałek patyczka wziąć. Także jeszcze raz to, jeszcze raz to bełtnę sobie.
Dlatego, że jak się nie, po, nie pomiesza, to zwłaszcza na bejcach olejowych one opadają. Czyli tak, to jest sześćset dziewięćdziesiąt sześć, ok, to jest ten. Czyli jedziemy z tym kolorem, on jest taki żółty dość. I jedziemy drugą. Dlaczego naklejam taśmy? Naklejam taśmy, bo po prostu dla oka jest łatwiej, jak e, gdzie się kończy który kolor i łatwiej jest to zaobserwować to różnicę. Tak to mózg nam po prostu to rozmywa i nie widzimy różnicy między kolorami. Dam mu kilka minut na, na wsiąknięcie i potem wezmę, położę drugą, drugą część, dru, drugą bejcę. Jako widać, że <clears throat> minęło już jakieś cztery pięć minut, dlatego teraz wycieram. Dlaczego od razu nie wycieram? Dlatego, że taki kawałek to położyć bejcę to jest bardzo szybko, ale wyobraźcie sobie, że macie panel półtora metra na trzy metry czy na cztery metry, to dwie osoby pięć minut, żeby to położyć w bejce dobrze i potem to wytrzeć, to jest minimum. Dlatego zazwyczaj daję, żeby ta bejca pięć minut po e, penetrowała ten materiał. Dobra, jedziemy teraz drugi kawałek tu. Widać, że ta jest brązowa, dużo bardziej. I pojedziemy teraz na tą. I zobaczymy, jaka będzie różnica. Niestety też muszę poczekać pięć minut, także nie będę Was tym molestował, więc wyłączę kamerę. Minęło około pięć minut, więc teraz to wytrzemy do sucha ze słojami.
Mam nadzieję, że to w kamerze będzie widać, że ten i ten jest e, różnica o jakiś, znaczy nie tak. Ten jest bardziej brązowy, a ten ma tło bardziej żółte niż ten. Natomiast na tym jest właśnie ten brąz. Gdybyśmy położyli odwrotnie, że najpierw ten kolor, a potem ten na niego, nie byłoby widać różnicy. Bo e, znaczy wiem, bo po prostu mam <laughs> doświadczenie, bo robiłem w ten sposób, dlatego wiem, że jaśniejszy kolor często, który bardziej penetruje, który jest rzadsza bejca, kładzie się jako pierwszy, a który jest drugi, gęstszy, kładzie się na wierzch i on wtedy e, robi taki jakby rysunek słoju, a to jest podstawa na, na spodzie. E, widzieliście, jak, jaka jest właśnie różnica. Mam nadzieję, że widać tą różnicę kolorów, że to światło tu nie za bardzo odbija. E, po, położę na to potem e, w sprayu shellac, dlatego że jak się dopiero bejca wyschnie i położy się e, na to e, lakier albo coś, co, co zabezpiecza to powierzchnię, to wtedy dopiero jest taki kolor, który można przymierzyć do gotowego mebla. Nie można przymierzyć takiego kawałka, dlatego że jak posprayujemy to, to ten kolor może się wydawać albo ciemniejszy, albo jaśniejszy. I tu taka ciekawostka. To <clears throat> ten żółty, ten żółty kolor to jest ten szesnaście trzydzieści dziewięć. To jest ten kolor. I to było e, szlifowane sto pięćdziesiąt papierem. Zobaczcie, jakie to jest jasne. To już jest pomalowane lakierem, dlatego to jest po prostu e, po lakierze inaczej wygląda niż ten sam kolor tu. Ten sam kolor na tym samym materiale, ale po wyszlifowaniu papierem sto dwadzieścia. Dlatego ja potrzebuję, żeby właśnie były te kolory były, e, miały taką base, taką podstawę żółto, a na wierzchu brąz, ale o pół tonu ciemniejsze, dlatego, dlatego użyłem właśnie do zaszlifowania tego, co mam tu napisane, e, że to jest grade sto, e, gradacja sto dwadzieścia było wyszlifowane, a tu jest gradacją sto pięćdziesiąt, taką jak standardowo się pisze, e, robi. E, no co, jak to wyschnie, bo to musi z godzinę poschnąć, więc pojadę teraz na robotę, w zależności ile czasu mi to zajmie, także po południu to prysnę lakierem i pokażę Wam, jak to, jak to wyszło.
Także wróciłem już do domu. Jak mówiłem Wam, tu mam szelak sprayu, po prostu najszybciej, on jest na bazie spirytusu, także najszybciej to schnie. E, oczywiście zdążyłem się skaleczyć. Anyway, e, zrobiłem jeszcze jedną rzecz, żeby Wam pokazać, bo mi to nie jest w ogóle to potrzebne, ale nakleiłem jeszcze raz, jeszcze jedną taśmę poziomo i to u góry posprejowałem szelakiem, a te na dole została sama bejca i nie wiem, czy to będzie widać, że jaka jest różnica między tym pomalowanym a niepomalowanym. Dlatego jest ważne, że to musi być zabezpieczone jakimś lakierem, podkładem, nie wiem, sealerem, nawet szelakiem, bo wtedy to dosta- wtedy pokazuję Wam kolor, jaki będzie już po wykończeniu. E, oczywiście zapomniałem powiedzieć, że są różne rodzaje bejcy. Ja stosuję, tak jak większość zawodowców e, w Stanach, stosuję bejce olejowe, dlatego że one mają najdłuższy okres jak gdyby otwarcia i przy ogromnych panelach, przy dużych e, projektach jest z tym pracować najłatwiej, dlatego że wytrzeć to jest ten czas otwarcia jakieś tam pięć do dziesięciu minut nawet, czasami mniej. I przy dużym projekcie da radę to się zrobić. Nie ma takiej możliwości przy bejcach e, alkoholowych czy tam spirytusowych. Po prostu jak położycie szmatą, to jest łata i koniec. Dlatego ja osobiście, jeżeli już mam tu bejce gdzieś spirytusowe, jeżeli stosuję, to stosuję e, natryskowo i jako podkład często, jako tak zwany press stain. A są tak samo e, też bejce wodne, ale wodnych nie lubię z tego względu, że nieważne, czy robicie wodowanie, czy nie robicie, to jest <clears throat> ok. Po, po, ty, po wodzie to wszystko tak wstanie, zwłaszcza po drewnach, na drewnie takim jak na przykład sosna, to jest masakra, jak to się bejco wodno pobejcuje, a potem coś z tym zrobić, to jest. Także jeżeli już to mówię, używam bejcy spirytusowej czy tam alkoholowej jako press stain, jako podkład, jeżeli muszę. I potem na to kładę bejce olejowe. One są, jak się nie mylę, na bazie oleju lnianego, ale może w Europie są na, czym, na czymś innym robione, więc nie wiem. To nie dotyczy tylko bejcy zrobionych custom i je mieszać, bo je oczywiście można mieszać. No nie tylko, że nakładać jedno na drugie, overlap, ale można je też mieszać w różnych proporcjach. Też zapisywać, jaka proporcja do czego jest, dlatego że potem tego nie będziecie za dwa dni pamiętali, a już za tydzień czy za miesiąc to w ogóle nie ma takiej, takiej możliwości.
Także można to robić na bejcach kupnych, tak zwanych marketowych, właśnie te overlap, czy nakładanie jedno na drugie, czy mieszanie ich, żeby uzyskać własny, niepowtarzalny kolor. Tylko mówię jeszcze raz, zapisać recepturę, bo jak coś się wydaje, że pamiętacie, za miesiąc nie będziecie tego pamiętać i potem będziecie chcieli zrobić kolor i nie będziecie mieli e, e, zapisy, zapisków, czy zapisków chyba, notes i będziecie zgubieni po prostu, jak dziecko we mgle. Ech. No co, jak się podobało, oczywiście dajcie lajka, miłego dnia i niech moc będzie z wami.